Dzisiaj Wam powiem, że zostałam nowego pet shopa. I akurat z łapką do gry, widzicie. Właśnie sobie prześwietliłam. Ciągle szukałam takiego pet shopa i wreszcie mi się udało. Jestem bardzo dumna, że mi się udało z łapką trafić. Tyle szukałam. <laughs> Milion pet shopów szukałam i wkrótce mi się znalazło. Możecie kupić. Oczywiście to musi być jeszcze pokazane. Do tego była ulotka. Widzicie? Jak będzie napisane na opakowaniu, że łapka. O, widzicie, Minka Mark, prześwietlić. Blededede. Okej. To wszystko w odcinku. Pa.